Obchodziliśmy tutaj uroczystość Powstania Warszawskiego, taką namiastkę, bo główne uroczystości wiadomo, że są w Warszawie. No wiadomo, że to jest uroczystość, którą Polska pokazała, że jest w stanie walczyć o swoją wolność, o swoje, o swoje bezpieczeństwo i o swoją niepodległość. Powstanie Warszawskie naprawdę ma bardzo wy-, duży wymiar, jeśli chodzi o y, wydarzenie w historii Polski. Pokazało, że naród polski potrafi się zjednoczyć, chociaż nie, nie mając wodza, nie mając nikogo, ale potrafili się zjednoczyć pod ziemią w akcji takiej, która pokazała dla całego świata, że jesteśmy narodem walecznym. Tutaj przy tej uroczystości organizowała to burmistrz miasta Terespol wraz z grupą rekonstrukcyjną pana Wojtka Prokopiuka. No i oczywiście tutaj Miejskie Centrum Kultury, Sportu i Rekreacji także przyczyniło się do uroczystości tej upamiętnienia Powstania Warszawskiego. Bardzo dobrze, że pamiętamy, bardzo dobrze, że mamy takie uroczystości, bo one są przykładem i dla naszych dzieci, i dla przyszłych pokoleń, które będą na pewno widziały, że trzeba kontynuować coś, co dla Polski jest dobrym przykładem.